Jakie nowe produkty wchodzą na rynek tegorocznej jesieni?
Firma DuPont w nadchodzącym sezonie ma przygotowany dla Państwa nowy preparat. Jest to herbicyd rzepaczany do stosowania powschodowego Salsa siedemdziesiąt pięć W G. Jest to pierwszy sulfonylomocznik do stosowania w uprawie rzepaku ozimego i rzepaku jarego, przeznaczony do zwalczania chwastów dwuliściennych. Zawiera substancję etamesulfuron metylu, który odpowiedzialny jest za zwalczanie chwastów dwuliściennych, w tym trudnych chwastów kapustowatych. Dzięki stosowaniu tego preparatu będziecie Państwo mogli pozbyć się kłopotu takich chwastów jak tobołki, taszniki, maruna, rzodkiew, świeżepa czy wiele innych chwastów. Salsa bardzo dobrze łączy się w mieszaninach z innymi preparatami i tymi stosowanymi doglebowo i z tymi, które są stosowane po siewie. Termin stosowania preparatu Salsa uzależniony jest od fazy rzepaku, fazy rozwojowej i stosujemy go aż od liścieni do ósmego liścia. Przy czym najlepszą skuteczność uzyskujemy stosując go na małe chwasty, najlepiej w fazie liścieni.
Jeszcze jak chronić jesienią rzepak ozimy, a jak zboża ozime?
Jeśli chodzi o ochronę zbóż ozimych jesienią, tutaj bardzo ważne jest, jeśli najważniejsze, kontrolowanie zachwaszczenia, gdyż dzięki temu zboża mają łatwiejsze pole do wzrostu, nie ma wykorzystywania składników pokarmowych, nie muszą konkurować z chwastami. Dlatego przede wszystkim należy ograniczyć tutaj zachwaszczenie i chwastami tutaj z grupy jednoliściennych, także chwastami dwuliściennymi. W tym roku firma DuPont oferuje w sprzedaży preparat Glin stosowany do zwalczania chwastów jednoliściennych i wybranych chwastów dwuliściennych, czy to solo, czy to w mieszaninach. Jeśli chodzi o ochronę rzepaku, firma DuPont przygotowała nowy herbicyd Salsa siedemdziesiąt pięć W G do zwalczania chwastów dwuliściennych. Nie można zapominać także o zwalczaniu chorób, przede wszystkim o ograniczeniu występowania suchej zgnilizny kapustnych w uprawie rzepaku. Dlatego tutaj zalecamy wykonywanie zabiegów w oparciu o program S P E C, który służy do wsparcia czy prognozowania występowania tutaj suchej zgnilizny kapustnych. Już wiele lat praktyki pokazało, że klienci, którzy stosowali swoje fungicydy w oparciu o program S P E C, uzyskiwali większą skuteczność i lepszą kontrolę tutaj grzybów chorobotwórczych w uprawie rzepaku.